Witam ponownie na moim kanale. Tak jak obiecałam niektórym z Was, ci, którzy nie potrafią nabierać oczek na 5 drutów, żeby zacząć robić skarpetki czy rękawiczki, obiecałam, że pokażę Wam to. Do tego celu biorę taką trochę grubszą włóczkę i grubsze druty, żebyście to lepiej widzieli.
Ja nie biorę, nie?
Będę to robiła bardzo powoli. Na każdym drucie nabiorę, na każdy drut na każdym drucie będę miała po 10 oczek i zrobimy kilka rzędów ściągacza również razem. Tak normalnie, jak zaczynam nabierać oczka, to nabieram dwoma drutami. Do tego celu biorę zawsze trochę cieńsze druty i później przenoszę tą robótkę na te grubsze. Nabieramy 40 oczek na druty. Może dam radę jeszcze to troszeczkę przybliżyć ostrość. W ten sposób chyba będzie najlepiej. Kładę włóczkę, tutaj robię taki troszeczkę dłuższy ten koniec, to zależy, w ten sposób zrobimy najpierw. To zależy, ile oczek nabieracie. Ten koniec zostawiamy oczywiście wtedy dłuższy. My w tej chwili nabieramy 40 oczek, więc nie musi on być aż taki długi. Jak jest troszeczkę więcej, to zawsze możecie to później albo schować, albo obciąć. Bierzemy tą włóczkę w ten sposób, chwytamy włóczkę i kładziemy na te dwa palce. Tak jak dzieci pokazują, ile mają latek, dwa, tak kładziemy nasze palce, kciuk i wskazujący. Kładziemy włóczkę tu z góry na kciuku i na palec wskazujący. Tu te dwa końce, koniec ten, który jest przy kłębku i ten krótki koniec chwytamy razem i przytrzymujemy tymi trzema palcami tutaj.
W ten sposób. Ta nić, ta włóczka leży tutaj na wskazującym i na kciuku i te dwa końce, koniec od kłębka i ten z tego krótszego, kładziemy tu na wewnętrznej stronie dłoni i przytrzymujemy tymi trzema palcami w ten sposób. Teraz mogę trochę przybliżyć, bo będziemy nabierać te oczka, to żebyście lepiej mogli to widzieć. Chyba tak jest ok. Wzięłam teraz te dwa cieńsze druty. No dobrze, więc przytrzymujemy, tak jak powiedziałam na początku, przytrzymujemy tu na środek dłoni kładziemy tą włóczkę, przytrzymujemy tymi trzema palcami i w tej chwili, <clears throat> przepraszam, wkuwamy się od góry w ten sposób, przeciągamy pod spodem, pod kciukiem tutaj, popatrzcie, zabieramy tą włóczkę tu i wyciągamy kciuk. I po prostu ściągamy, żeby te dwa oczka, ja zawsze nabieram dwa oczka na początku. Jeszcze raz. Kciuk i palec wskazujący. Te dwa końce, jeden od kłębka, drugi ten krótki tutaj, kładziemy na środkowej części dłoni w ten sposób. Przytrzymujemy to tymi trzema palcami. Zahaczamy nasze druty tutaj od tej strony. Przechodzimy tu pod kciuk, przeciągamy pod kciukiem. Zabieramy tą włóczkę, która jest tutaj pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym i przeciągamy na dół kciuka. Wyciągamy kciuk i ściągamy te dwa oczka. A następnie robimy całkiem normalnie, znowu tutaj wskazujący i kciuk i tu kładziemy na wewnętrznej części dłoni i teraz robimy już od kciuka, od spodu, Czekajcie, muszę to tak zrobić, żebyście dobrze widzieli. Pod kciukiem, tu mamy te dwa oczka już i teraz wkuwamy się pod kciukiem, zabieramy tą włóczkę od wskazującego palca, przenosimy tutaj w tą pętelkę i ściągamy i mamy jedno oczko. I to wszystko powtarzamy. Pod kciukiem zabieramy nitkę, przeciągamy ją przez pętelkę i ściągamy. I jeszcze raz. Pod kciukiem zabieramy tą włóczkę tutaj, robimy oczko już można powiedzieć i zaciągamy tą pętelkę. I jeszcze raz. Może tak będzie ta ostrość lepsza. Ściągamy tą pętelkę z kciuka i zaciągamy ją. I znowu kolejne oczko pod spodem. Zdejmujemy pętelkę z kciuka i zaciągamy tą pętlę. Teraz muszę zobaczyć, ile mamy oczek. 2, 4, 6, 8, 9 i jeszcze jedno i mamy jeden drut gotowy. A więc w ten sposób kładziemy te trzy palce na te dwa końce tej włóczki, przytrzymujemy i robimy 10. oczko. Wkuwamy się tu od dołu, chwytamy tą nitkę, przeciągamy ją przez tą pętelkę, pętelkę zdejmujemy i zaciągamy. Mamy 10 oczek. I to wszystko powtarzamy jeszcze 3 razy, to znaczy jeszcze 3 razy musimy nabrać po 10 oczek. Będziemy robili ten początek ściągacza na każdym drucie, mając po 10 oczek. Jeszcze raz Wam pokażę powolutku.
Pod kciukiem tu chwytamy tą włóczkę, przeciągamy ją przez tą pętelkę, widzicie? Zdejmujemy ją z kciuka i zaciągamy. Pod kciukiem chwytamy tą nitkę, przeciągamy ją przez pętelkę, zdejmujemy pętelkę z kciuka i zaciągamy. To wszystko powtarzamy tyle razy, żebyśmy mieli odpowiednią ilość oczek, którą potrzebujemy na nasze skarpetki czy rękawiczki. My w tej chwili będziemy rozpoczynać po 10 oczek na każdym drucie. Nabrałam 40 oczek i teraz jeden drut wyciągam. Biorę znowu moje grube druty, którymi będę robiła tą skarpetkę. Jest jeszcze jedna możliwość, że ja to często też robię, że nie tylko do narzucania oczek, ale również do przerabiania ściągacza. Te są wyjątkowo cieniutkie te igły, które tutaj wzięłam, te druty, ale tak jak teraz będę robiła na przykład czwórkami, to biorę 2,5 albo 3 i przerabiam ściągacz na mniejszych, na cieńszych drutach. Dopiero później, jak zaczynam już robić po ściągaczu, to przenoszę się na te druty, którymi dziergam resztę skarpetki. Robię to dlatego, ponieważ ściągacz najszybciej się rozciąga. I później jak robimy to grubymi drutami, to on oczywiście jest podatny na to, że po jakimś czasie, znam to u mojego męża, jak robiłam na początku jemu tymi samymi drutami całe skarpetki, to one później w ściągaczu są takie bardzo rozciągnięte. Na 5 drutach nie mamy oczek brzegowych, więc od razu zaczynam, wkuwam się pod pierwsze oczko i teraz muszę te 10 oczek przerobić na jeden drut, a więc robię pierwsze oczko prawe, będę robiła teraz ten ściągacz 3 na 2, to znaczy 3 oczka prawe, 2 oczka lewe. Możecie robić 1 na 1, 2 na 2, to już jest uzależnione od Was. Ja to zrobię 3 na 2, to znaczy 3 oczka prawe i 2 oczka lewe. Raz i dwa. I już mam 5 oczek, a więc jeszcze raz to samo powtarzam. Raz, dwa, trzy prawe i dwa lewe. Raz i dwa. I jeden drut już mam gotowy. Na jednym drucie mam już w tej chwili 10 oczek. Zostawiam je na tym drucie. Nic się im nie stanie, jeżeli tutaj troszeczkę mocniej przyciągniecie, to nic się nie stanie, one nie spadną. O to się nie martwcie. Jako ostatnie miałam dwa oczka lewe, więc zaczynam teraz znowu trzema prawymi. Wkuwam się całkiem normalnie pod pierwsze oczko na lewym drucie i przeciągam je na prawo. Drugie oczko prawe i trzecie. Następnie mam znowu dwa oczka lewe, raz i dwa. I znowu trzy prawe, raz, dwa i trzy. I jeszcze raz dwa lewe. Raz i dwa. I również ten drut zostawiam, one obydwa sobie tu wiszą, popatrzcie, nic się im nie stanie. One mocno tu siedzą. Jeżeli ten pierwszy rząd będziecie troszeczkę mocniej robili, nie za bardzo ściągać, ale ciut, ciut mocniej, to nic się temu nie stanie. One nie spadną, te oczka, nie bójcie się o to. I znowu zaczynam trzeci drut i robię trzy prawe oczka najpierw. Raz, dwa i trzy. Następnie mam dwa lewe oczka, raz i dwa. I znowu trzy prawe, raz, dwa i trzy i dwa lewe. Raz i dwa. To jest trzeci drut, który tutaj wisi. I ostatni drut, czwarty, trzy prawe oczka, raz, dwa i trzy, dwa lewe, raz i dwa. I znowu trzy prawe, raz 2 i 3. I ostatnie dwa oczka, które mam tutaj na tym drucie, popatrzcie, te przerabiam na lewo. Raz i dwa. Mam w tej chwili 4 druty, popatrzcie, które tutaj tak leżą, wiszą sobie. Jest dużo sposobów nabierania oczek na 5 drutów. Ja Wam pokazuję ten najprostszy taki sposób. Ja tego nigdy nie robię, od razu przerabiam teraz, to znaczy składam sobie w ten sposób tutaj ten róg, żeby był skierowany do góry. Czekajcie. Patrzcie, ten róg zostawiam skierowany do góry. I normalnie biorę zawsze już te 4 druty i zaczynam robótkę, łączę je. Ale możecie też zrobić w ten sposób, że ten koniuszek, ten krótszy tutaj, który Wam został, możecie przywiązać do tego, który odchodzi z naszego kłębka. Tu go przywiążcie sobie. Zobaczcie, w ten sposób. Zamocujcie to sobie. I w tej chwili nic Wam nie może się tam stać już. Wy możecie to zrobić albo ze wstążeczką, albo całkiem normalnie pętelkę zrobić, bo to jest tutaj bez różnicy. To później możecie to szydełkiem czy igłą, jak już skarpetki czy rękawiczki będą gotowe, możecie to po prostu podłapać tam. I teraz jak już macie te części 4, czy te 4 druty umocowane, że one są mocno, jak widzicie, nic nam już teraz nie przeszkadza. Poczekajcie, muszę to tutaj troszeczkę, żebyście lepiej to widzieli. W ten sposób i teraz jest dobrze widoczne. I tu mamy ten krótki koniec, który dowiązaliśmy do tego końca, który odchodzi od kłębka. No i na tej pierwszej lewej, na tym pierwszym drucie mamy te trzy prawe oczka, którymi rozpoczynaliśmy naszą robótkę. I te trzy oczka, one tu schodzą z tego drutu jako prawe i też przerabiamy te oczka na prawo. Jedno oczko drugie i trzecie. Kolejne dwa oczka były u nas lewymi oczkami i też je tak przerabiamy. Jak widzicie tutaj te druty, one wiszą, ale nic się im nie stanie. Popatrzcie, ja nawet piąty drut tutaj zostawiłam, również wisi, gdzie już przerobiłam te 5 oczek. Także nie bójcie się, jeżeli będziecie ten początek troszeczkę mocniej ściągali, to nic tam się nie stanie. I dziewiąte oczko i dziesiąte przerabiamy na lewo. Ja robię teraz ściągacz 3 na 2. 3 oczka prawe i 2 oczka lewe. Kolejny drut, drugi, w tym pierwszym naszym okrążeniu. Znowu mamy 3 oczka prawe, 2 i 3 i 2 oczka lewe. I znowu 3 prawe. Wy robicie tak, jak uważacie, tak jak wasz ściągacz ma wyglądać, czy to będzie jedno oczko prawe i jedno lewe, czy dwa prawe i dwa lewe, to już pozostawiam tą decyzję dla Was. Robicie tak, jak uważacie i jak chcecie, żeby ten ściągacz był zrobiony. Teraz już przeszłam na trzeci drut, przerabiam trzeci drut, 3 oczka prawe i 2 lewe. I znowu 3 prawe i 2 lewe i tak dalej, i tak dalej. Przerabiacie to tak długo, aż osiągnięcie tą wysokość, którą ma mieć wasz ściągacz. Zobaczcie, ja jestem znowu na początku. Zrobiłam tych 40 oczek, znaczy jedno okrążenie i doszłam do momentu, gdzie rozpoczynaliśmy tą naszą robótkę, gdzie połączyliśmy te dwa końce ze sobą, to znaczy ten krótki koniec przywiązaliśmy do tego końca, który wychodzi od kłębka. I znowu jesteśmy na tym pierwszym drucie tutaj. I tu musicie troszeczkę, jak zaczynacie, musicie to pierwsze oczko troszeczkę mocniej postarajcie się to ściągnąć, żeby po prostu nie powstała tam za duża dziura później.
Oczywiście, jeżeli tam powstanie Wam taka dziurka, to i tak jak będziecie kończyli już i przeciągali ten krótki tu koniec igłą czy szydełkiem, to możecie to zatuszować tam, tak? W ten sposób, że tego nie będzie widać. To jest wszystko do zrobienia. Nie ma rzeczy niemożliwych. Także tym za bardzo się nie przejmujcie, ale jak będziecie o tym pamiętali, robiąc te okrążenia, to pamiętajcie, żeby to pierwsze oczko przynajmniej w trzech, czterech pierwszych rzędach, żeby to troszeczkę mocniej przyciągnąć. Zobaczcie, w ten sposób to wygląda. 10 oczek na każdym drucie i przerobiliśmy tutaj, przynajmniej ja przerobiłam po wzorem 3 na 2, to znaczy 3 oczka prawe, 2 oczka lewe, 3 prawe, 2 lewe. Musicie przyznać, że to nie jest aż takie trudne. Ja kiedyś się też tego zaczynałam uczyć. Wydaje mi się, że w tej chwili zrobienie czegokolwiek dla dziecka, czy swojego dziecka, czy dla wnuków, to jest bardzo fajna rzecz. Ja zaczęłam znowu dziergać od czasu, kiedy zostałam babcią rok temu. I muszę Wam szczerze powiedzieć, że to naprawdę sprawia mi dużo przyjemności. To robienie czapeczek, czy szalików, czy skarpetek, obojętnie czego. Jeżeli macie jakieś pytania, chociaż uważam, że to wszystko, co było do pokazania, pokazałam Wam i starałam się to pokazać bardzo powoli, więc myślę, że chyba z tym nie będziecie mieli dużych problemów. Jak teraz nauczycie się nabierania oczek na 5 drutów, to oczywiście będę mogła pokazywać więcej tych wzorów na skarpetki czy podkolanka, jak również na rękawiczki i będziecie mogli to wykorzystać. To tyle, moi drodzy, na tą chwilę. Postaram się znaleźć dla Was kolejne ciekawe wzory i Wam pokazać tutaj na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. No i do usłyszenia w kolejnym moim wideo. Na razie żegnam się z Wami. Cześć.